Mamy, ludzie, niedzielę. Który dzisiaj jest? 15 czerwca. Pierwszy raz w roku. Pierwszy raz w roku wszystko idzie po mojej myśli. Pogoda jest miodna. Licznik pokazuje 33 stopnie. Mamy godzinę 13:40, a ja mam na liczniku 162 km. I już miałem jechać do domu. Ale mówię, dokręcę do 200. Niech chłopaki w rowerowej stolicy Polski zobaczą we Włocławku, jak się jeździ na rowerze. Ale to już nie o to chodzi. Wiatr, jak jedziemy pod wiatr, da się jechać. I o to chodzi. Pierwszy raz na dodatek w tym roku. Wczoraj walczyłem z siodełkiem, z ustawieniami. Nic mnie nie boli, nic mnie nie ociera. Jest dosłownie idealnie. Tak jak siadłem, jakbym siedział na fotelu. Dzisiaj zrobię jakieś 210 km. I jak teraz nie boli, to nie będzie bolało. Bo popełniłem błąd. Siodełko było źle uszyte. Ja sugerowałem się szwami na nosie, ustawiając je względem ramy. A one zjeżdżają na lewo. I trzeba było ustawić nos i szwy wtedy schodzą lekko na lewo. No 2 mm dosłownie trzeba było przesunąć. Nic mnie nie ociera. Lekko mnie ocierało, nie był to dyskomfort. Ale nic mnie nie boli. Nic mnie nie ociera. Picia mam full. No i odkryłem nową broń. Bardzo niebezpieczną. Bardzo, bardzo niebezpieczną. Galaretki posypywane cukrem. To są te takie cukierki z Dino. Kilogram kosztuje 16 zł. Rewelacja. Rewelacja. 12,5 gram węglowodanów w jednym cukrze. 4 takie galareteczki, po drugie ja je bardzo lubię. 4 takie galareteczki i godzinka kręcenia z bańki. A dlaczego są niebezpieczne? Bo ich nie należy jeść siedząc w domu. Pomyślcie, 4 cuksy pozwalają kręcić godzinę. No, to ile się odkłada wtedy energii? Czyli, o, nowa hala, dawno mnie tu nie było, po pierwsze. Czyli się energii ile odkłada w postaci tłuszczu? No, bardzo niebezpieczne, bardzo. Ale genialne, genialne.
I tak sobie pykam. Już powinienem jechać do domu, ale mówię nie. Pierdyknę plus 20, to nie będzie 190, a 210. Bo dlaczego nie? Kurde. Żeby taka była rano, ja wyjechałem o 4 rano, nie, przed 4 rano. Wstałem 1:30 w ogóle. Wyjechałem przed czwartą jakoś, czy po trzeciej, nie pamiętam, musiałbym zerknąć. Bardzo rano, jeszcze się nie rozjaśniło, o, zimno. Ale przebolałem te 2 godziny, do 6 już było git. Ja już byłem w Ciechocinku, byłem w Toruniu. Ludzie, byłem w Lubaniu i będę i byłem w Brześciu Kujawskim. Jeszcze raz będę w Brześciu, bo będę wracał przez Brześć. No nie no. Patrzcie, elektrownie się nawet nie kręcą. Nie ma cholernego huraganu Katrina jak co dzień ostatnio. A jeździłem tak, patrzyłem na mapę pogodową i mówię tak, dobra, jest dobrze. Do Torunia pod wiatr. I walę pod ten wiatr huragan Katrina 90 km. No ale z powrotem z wiaterkiem, wiecie o co chodzi. A ja tak lubię. Teraz będę miał pod wiatr do domu, ale ten wiatr jest spokojny. Dobra. Się coś zmieni, się odezwie. Taki spontan, ja w ogóle nie miałem nic nagrywać dzisiaj, nie? No ale nie mogę przeboleć, że tak dobrze mi się dzisiaj jedzie. Nie pamiętam, kiedy tak dobrze mi się boli. Kolana nie bolą. Zresztą nigdy mnie nie bolały. No chyba, że faktycznie miałem za nisko siodełko. Stawy żadne, barki, dłonie to czuję, to fakt. Rękawiczkę rozwaliłem całą, ale mam nowe Meridy. Się założy Meridy. Barki nie bolą, szyja nie boli, nic nie boli. Na 2 godziny ściągnąłem kask, opaliłem trochę mordę. Wszystko jest idealnie, jest idealnie. Na razie, żeby się nic nie zwaliło. Dobra, odezwę się jakby co. A łańcuch? Dzisiaj będzie miał 5100 z hakiem. Przymiar 0,75 jeszcze nie wpada, ale dużo mu nie brakuje. No i oczywiście będę go cisnął, ile fabryka daje. Wykrzesam z tego napędu ile się da. I zobaczymy, ile przejedzie. No kto wam takie testy zrobi? <laughs> No stąd 30. A co do rowerowej stolicy Polski, to oczywiście nie wiem, tam w innym filmie będę wam mówił, że... No bo wiecie, że u mnie filmy się nie pokazują wedle czasu, nie? Następnym razem możecie dostać sprzed miesiąca. Się w ogóle nie przygotowywałem. Ani trochę się nie przygotowałem. No bo co? Zasadniczo, ale mała kicia. Mucha na oksach. Zasadniczo chciałem być trzeci raz pierwszy, ale nie liczyłem na to, że mi się uda, nie? No jeszcze nic nie jest przesądzone, ale po dzisiejszym dniu będę miał przewagę 1000 km. Tam mi wyskoczy prawie 1800 km. Mamy 15. Pamiętacie, jak mówiłem, że nie ma wiatru? No to właśnie się wzmocnił. Co za gówniana mucha, łazi i nie chce zlecieć. Kilka dni nie jeździłem, jak nie więcej, no bo wiadomo jaka pogoda. Ale teraz takie standardowe treningi minimum to jest 110, 112 raczej, a przeważnie jest to 180, nie? No to się uzbierało. Po prostu. Tak se. Jak dojadę do przerwy, to pokażę wam papierki po dwóch rzeczach. Po tych galaretkach i po mega batonach. Znalazłem w Stokrotce mega batony. Za 10 sztuk płacimy 11 zł, bo to są na wagę. Snickerso podobne. Mają karmel, orzeszki, coś białego, czego nie zidentyfikowałem i są w czekoladzie. Ważą 35 gramów jeden i to jest akurat, bo Snickers jest za duży, a to jest akurat. No i mają ogólnie 24 gramy węglowodanów w jednym. Dobra, lecę. Dobra, zanim przeskoczymy przez licznik, to wam pokażę. Cukierka mam, ale batonika mam tylko opakowanie, no bo jestem łakomym bydlakiem i zjadłem dzisiaj 3. Nie wiem, czy będzie widać, jak nie będzie widać, to zrobię zdjęcie w domu i wrzucę. Więc tak, batoniki się nazywają Candy Newt. Coś takiego. Za 10 takich batoników w Stokrotce płacimy 11 zł. A galaretki to są galaretki słoneczne z Dino. Coś takiego. Jeden cukierek waży 15 gramów, ma 12,5 gramów węgli. Tak jak mówiłem, bardzo niebezpieczny, bardzo. Ale dla jazdy A zwłaszcza długodystansowej, zalecane. Przeskoczmy przez licznik. Dystans na chwilę obecną 193,2 km i stąd jest 17, wyjdzie 130. Podjazdów 5,4. Licznik włączyłem 12, nacisnąłem start 12 godzin 12 minut temu, a kręciłem przez 10 godzin i 2 minuty w chwili obecnej. Temperatura na chwilę obecną o godzinie 15:25 to 34,9 stopnia. I myślicie, że to jest najwyższa? Nie. Rower przejechał 59 067 km, a co za tym idzie? Za niedługo otrzymacie następny film z następnych 10 tysięcy kilometrów w następnym roku i z tymi samymi tekstami. Dobra. Średnia prędkość to 19,2, aktywna, a ogólna 15,8, maks prędkości 44,3, średnia kadencja to 75, maks kadencji 92, zjazdy 5,6 km, wypłaszczenia 182, minimalna wysokość minus 13, maksymalna 61. I teraz jest ciekawostka. Minimalna temperatura to 7,7, wiatr był zimny, a na podjeździe złapała mnie maksymalna temperatura, jaką zanotowałem na podjeździe 8%, 37,7 stopnia. No to była katastrofa. Nie no, przeciwnie, było zarąbiście. Spaliłem niby na razie 39 3934 kalorie. No i co, jeszcze coś? Chyba nie, co? A, podjazdu 5,4 km. Dobra, zjem sobie jednego cukiereczka, popijam izotonikiem, lecę do domu. Mam całą sakiewkę. Aha, albo powiem wam chyba za chwilę, jak nie zapomnę. Całą sakiewkę papierków mam. Dobra, odezwę się jeszcze. Z telenoweli co się popsuło? Tak, paśnik się popsuł. Dobra, miałem nowy, bajka. Chodzę na temu, coś tam kupywałem. I były takie torebki, które używam. Wiecie, na ramę, dwie kieszenie plus ten pierdzielnik na telefon. To ja tam wkładam powerbanka. Te zasuwaki wodoszczelne, 22 zł. Mówię, wezmę, bo pewnie mi się popsuje. To było 3 dni temu, przyszła jakoś. No, w czwartek albo w piątek, nie pamiętam. Wczoraj mi się popsuła torebka. Szczelił zasuwak. Rozumiecie?
Dobra, mówię, mam. Ale teraz zamiast tych suwaczków takich, co brzęczą, wiecie, dałem takie grube sznurowadło, zrobiłem sobie takie fajne uszy bajeranckie. Po prostu nie można za to szarpać, bo jak będzie się szarpać, to się upitoli. Co do galareteczek, moim skromnym zdaniem polecam żółte. One mają nadzienie owocowe jeszcze. Żółte są najlepsze, moim zdaniem. Dobra, jadę na obiad. Później, ale zawsze obiad. Jutro niestety nie mogę jeździć. No nie zawsze ma się to, co by się chciało. No szkoda, pojechałbym. Chociaż na 110. Ale ogarnę Matyldę. Przy okazji wymieniałem tą torbę, to i pozabezpieczałem te pancerze, linki, wszystko co tam gdzieś mi pukało, stukało. Czasami takimi gumowymi opaskami. No i wszystko gra. 210. Powiem wam, jak ja bym chciał jeździć, spróbować na lekkim rowerze. To, że inni nie wierzą, że ja robię takie kilometry, to nic. Ja sam sobie nie wierzę. Jak to jest możliwe? Dzisiaj rower ważył mniej więcej 36 kg. Ja życie 36 kg. No bo trzeba było jeść, pić, mieć narzędzia, inne pierdoły. Normalne. Artur wozi wszystko, prawie. No i co? Da się? Da się. No nie rozwiniecie dużych prędkości, no bo tego się nie da. Napęd sprawuje się na razie odpukać wyśmienicie. Zobaczymy jak długo. Chyba nic już nie miałem do dodania. No to, że 13 do domu, nie, 17, 13 to tutaj będzie pod wiatr, chyba że mnie las przykryje. Bajka. Normalna bajka. Posiedzę sobie dzisiaj dłużej. A mam jeszcze w domu tak chyba w butelce się uchowało ze 300 ml Energola. Czasnę sobie na wieczór. Tak żeby puściło mnie gdzieś tak, ja wiem, o 22. Położę się spać. I cześć. Zgram dane z karty. Ojej. Tyle gigabajtów i trzeba wyłowić te wszystkie pliczki, nie? Ej. Tego nie lubię robić.
Dlatego trzymam na dysku jeszcze dwa filmy, których nawet nie zacząłem robić. Aha, jeszcze a propos tej rowerowej stolicy Polski. No 1800 będę miał, nie 1700. I naprawdę się nie przygotowywałem. Tak jak w zeszłym roku. Nie odciążałem roweru. Wręcz przeciwnie, jest jeszcze cięższy. Nie kupowałem jakichś pierdół, jakichś BCAA, innych tego typu gadzin. Izotoniki? Tak, bo to i tak bym kupił, bo trzeba, w proszku, to znaczy te w saszetkach. Ostatnio w Oszołomie była promocja też po złotówce i to jest dobra cena. No i takie cukiereczki, o widzicie, batoniki. A w zeszłym roku miałem nasrane tego, ojeny. Postanowiłem się nie przygotowywać, tylko po prostu jeździć. Jeździć swoje. A jak się uda trzeci raz wygrać w Włocławku, to dobrze. A jak nie, to też dobrze. Wszystko. Czy się uda? Nie wiem. Na początku ten gościu pierwszego dnia, nie wiem czy ja wam to mówiłem, czy będzie w innym filmie, zrobił tam chyba 160 czy 180. Nie wiem ile ma lat, ale wygląda chyba na młodego. On mnie zaprosił do znajomych na tej aplikacji, a ja za późno się jorgnąłem. Już nie mogę zatwierdzić. No ja go zaproszę. Zrobił tam chyba 160, nie wiem, no grubo ponad stówę chyba. No może myślał, że mnie przestraszy. No nie udało się. Ale chciałbym pojeździć. Mam taki, kurde, tak podoba mi się ten rower budżetowy. Dużo by trzeba było w nim zmienić. Się nazywa Keynes Pure. To jest rower fitness. Ale za tą cenę, za którą oni go sprzedają, to nie znajdzie lepszego. Jeździ na ACRC, ma hydraulikę od Shimano, trzy blaty z przodu, kaseta z tyłu, piasty shimanowskie, najtańsze, ale to Shimano. No i widziałem trekkinga Kents u mojego znajomego i szprychy są tak dobrze samo zrobione jak w Unibike'ach. No oczywiście łańcuch do wymiany, ugniatacze do wymiany, gripy do wymiany, siodełko do wymiany, lemondkę trzeba by zawiesić, bo nie chcę baranka. Wolę mieć lemondkę, jakby co. Najchętniej to i bym wymienił koła na maszyny albo przeplatanie, bo mam dwie piasty Novateca nówki sztuki, tył i przód. Przepleść piasty, bo kapslowane ma obręcze tamten. Kupić szprychy Sapima, koszyk na bidon dać.
No i coś jeszcze by się pewnie znalazło, nie? A, suport do wymiany. Chociaż nie, suport może zostać. Suport może zostać, sam na razie jeżdżę. Zapomniałem, że jeżdżę na suporcie za 17 zł. Rozumiecie? Tyle czasu naginam na suporcie za 17 zł. Działa? Działa. To po co drążyć temat? No i co tu dalej, no? Podoba mi się. Ten rower mi się podoba. W tej konfiguracji, którą on jest, kosztuje 1600 coś. Ale problem jest jeden. Nie ma pieniędzy i koniec. I nie będzie. Czyli jaki morał? Ale much, morał z tego? Roweru też nie będzie. <laughs> Bo wiecie, kupić rower to nie jest problem. Jeny. Ale tych robali się znowu na... Problemem jest go później do siebie przystosować. Schody zaczynają się dopiero po zakupie roweru. Takie jest moje zdanie. No i chyba, że chcecie jeździć tylko po bułki, no to tam. Czy on będzie miał takie siadełko, czy takie ugniatacze, czy łańcuch taki, to jest bez różnicy. No zawsze można jeździć po bułki 200 km, nie? Jak to lubi. Ale dzisiaj jest prawdziwa patelka. Patelnia całkowita. Pogoda miodna na najmiodniejsze miodne pogody. O, zobaczymy, co będzie we wtorek. W poniedziałek nie pobrykam, łańcuch już się odzywa, trzeba będzie go naoliwić. Dobra, moi drodzy. Takie krótkie miało być, wyszło jak zwykle. Żegnam się z wami. Życzę miłego. No jak zwykle. Był z wami Artur, aka Kanibal. Na razie, trzymajcie się.